Dlatego mówię, że to jest planowanie zbrodni na narodzie polskim. Branie pod uwagę wprowadzenia w tej chwili w Polski w wojnę w charakterze strony wojującej bezpośrednio, to jest zbrodnia. To jest zbrodnia. Polska nie wróci w jednym kawałku. Naród polski, jak zostanie posłane na jakąś wojnę, nie naszą, w tej chwili wojsko polskie, naród polski nie będzie już zdolny do obrony własnej suwerenności na własnym terytorium. Z jednej strony będziemy mieli banderowską piątą kolumnę, tutaj sprowadzoną, zainstalowaną, tak? Azowcy, es es-mani paradują po Wrocławiu na zaproszenie konsulatu ukraińskiego, który już jest jak u siebie. No ale czemu ma nie być jak u siebie, jak minister sprawiedliwości Bodnar, zanim został ministrem, to już mówił, że Ukraińcom w Polsce powinny przysługiwać pełne prawa polityczne. No to oni nas przegłosują z jednej strony, z drugiej strony w ramach paktu migracyjnego wjadą subsaharyjscy inżynierowie i lekarze z nożami w zębach, tak? I będziemy mieli destabilizację i będziemy mieli utratę kontroli, a jeszcze pan ma Raś, jeszcze pan ma Ślązakowców, tak? Którzy właśnie, właśnie bardzo konsekwentnie deklarują brak przywiązania do państwowości polskiej. Ja obserwuję tam takiego gagatka, który jest parlamentarzystą eurokołchozowym i to są po prostu tak, tak, no to są, to są tak, tak, no, no i, i na to, i na to, no jak się powinno skończyć?
Ale jak to się może skończyć?
Powinno się skończyć pod znakiem służby trzyliterowej, prokuratury i sąd i do więzienia. Za zdradę państwa. Tak? No, bo co to jest? To jest, to jest bardzo ważna sprawa. To jest i Kohut, i Duda. <laughs> I Duda, który trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku powiedział publicznie, że ma nadzieję, że nie będzie między nami granicy. Między Polską i Ukrainą. I jeszcze tak e, dopowiedział, jakby, jakby pan zwątpił przez chwilę, czy coś mu się nie, nie pomyliło, czy się nie przejęzyczył, to on dopowiedział, że faktycznie nie będzie między nami granicy. To co to głowa państwa wyraża nadzieję na to, że kontur graniczny Rzeczpospolitej Polskiej ulegnie rozmyciu i defragmentacji. To znaczy, że to już nie będzie państwo, w którym dziś żyjemy, tylko jakieś inne państwo, jakiś Ukropol, jakiś Polin. No to jest zdrada stanu. Co za zdradę stanu? Co za publiczne wyrażanie nadziei. No a jak poważny polityk to mówi, no chyba poseł, prezydent, no to, to jakaś odpowiedzialność za słowo też się z tym powinna wiązać. Czy inaczej, prokurator z ostrożności powinien traktować to najpoważniej, że oni mówią o tym, że polskie terytorium powinno mieć inny status polityczny, państwowy.